Urodziny. Ciocia Jadzia wiedziała coś, czego ja nie wiedziałam. Poznałam to po minie i po uchu. Mina była tajemnicza, a ucho czerwone. To na pewno ta gorąca rura przy samym piecu, pomyślałam. Muszę ci coś powiedzieć, wysapała ciocia, ale nikomu ani słowa. To będzie nasza tajemnica. W takich momentach wiedziałam, że ciocia Jadzia jest tylko moja. Pan Fryderyk lubi malarstwo, oznajmiła uroczyście. A nie muzykę? Spytałam zdziwiona. Nie Fryderyk Chopin, tylko Fryderyk Zajączek, wytłumaczyła mi ciocia. Myślałam, że ta tajemnica będzie ciekawsza, ale całe szczęście ciocia jeszcze nie skończyła. Wasza pani też lubi malarstwo. Pani Amelka? Zdziwiłam się. Wydawało mi się, że nasza pani najbardziej lubi ciszę. A teraz uważaj! Ciocia Jadzia dostała rumieńców. Pan Fryderyk lubi panią Amelkę, a nie malarstwo? Nic już nie rozumiałam. Ciocia nabrała powietrza, jakby chciała powiedzieć coś bardzo ważnego, a powiedziała tylko: a pani Amelka lubi pana Fryderyka. To chyba dobrze, że się lubią, wzruszyłam ramionami. Też mi tajemnica. Ale oni nigdy sobie tego nie powiedzą, bo są bardzo nieśmiali. Ciocia westchnęła, a potem nareszcie przeszła do sedna. Dlatego musimy im pomóc. Sedno to ta część historii, na którą czeka się najbardziej. Zbliżały się imieniny dyrektora i pani scholastyka postanowiła to uczcić. Proszę ładnie wyglądać, kupić kwiaty i dopilnować, żeby dzieci przyszły na galowo, powiedziała pozostałym paniom. Ciocia Jadzia słyszała to w rurze, która łączy kotłownię z sekretariatem. Ale pani scholastyka nie ma takich rur i nie wie, że Fryderyk Zajączek nie lubi imienin. Nie lubi też kwiatów, szczególnie kiedy są kupowane w kwiaciarni i kiedy dają mu je panie. Bo w naszej szkole są same panie, nie licząc Fryderyka Zajączka. Teraz chodziło o to, żeby pani Amelka nie dawała mu kwiatów, tylko coś innego. Na przykład reprodukcję obrazu szakala. I żebym ja jej to jakoś powiedziała. Ale najpierw ciocia musiała mi wytłumaczyć, co to jest reprodukcja, a potem co ma do tego szakal, który jest dzikim psem.
Dowiedziałam się, że reprodukcja to zdjęcie albo kopia obrazu, bo prawdziwy obraz, czyli oryginał, jest tylko jeden i nie każdy może go mieć. A potem, że Marc Chagall, a nie Szakal, to ulubiony malarz Fryderyka Zajączka. I jeszcze, że Chagall pisze się przez CH jak Chopin i przez dwa L jak Jogobella. No dobrze, ale skąd nasza pani weźmie taką reprodukcję? Spytałam. Kiedy to mówiłam, czułam się bardzo mądra, bo kiedy mówi się reprodukcja, to tak właśnie się czuje. Ma ich pełno, bo Chagall to też jej ulubiony malarz, wyjaśniła ciocia Jadzia, która wiedziała wszystko z rur. Na lekcji pani spytała, jakie znamy zwierzątka. Dzieciaki zgłaszały się i mówiły, że kotki, małpki, koniki, kózki i dinozaury. A ja powiedziałam, że znam szakala, którego nie należy mylić z Chagallem, ulubionym malarzem pana dyrektora Zajączka. I że zajączek to też zwierzątko. Wszyscy patrzyli zdziwieni, a pani się ucieszyła. Potem mówiliśmy o tym, czym różni się stary człowiek od młodego. Powiedziałam, że młody człowiek obchodzi urodziny, a stary imieniny. I gdyby rodzice urządzili mi imieniny, byłoby mi bardzo smutno, bo po pierwsze, byłabym już stara, a po drugie, na imieniny nie dostaje się prawdziwych prezentów, tylko same kwiaty. A przecież mężczyzna nie powinien dostawać kwiatów od kobiet. Ale ty nie jesteś mężczyzną, zdziwiła się pani Amelka. Za to pan Fryderyk jest, przypomniałam jej. Ona zwariowała, stwierdził Adaś. Ale nie obraziłam się, bo wiedziałam, że tak to właśnie mogło wyglądać. Wreszcie nadszedł dzień imienin. Wszystkie panie miały czerwone usta i wysokie buty. Tylko pani Amelka nie miała i przez to było ją gorzej widać. Pana Fryderyka też nie było widać, bo zasłaniały go wielkie bukiety kwiatów. Ale najgorsze, że jeden z nich był od naszej pani. Ciocia Jadzia stwierdziła, że pani Amelka bardzo się boi pani scholastyki. Ale kiedy tydzień później poszła porozmawiać z Fryderykiem Zajączkiem o popsutych wieszakach, zauważyła, że w jego gabinecie wisi reprodukcja obrazu Chagalla. To prezent od pani Amelki, powiedział dyrektor z czułością. Chagall to nasz ulubiony malarz, a ten obraz ma tytuł Urodziny. Ja też wolę urodziny od imienin, powiedziała ciocia Jadzia trochę nie na temat. I to się nigdy nie zmieni, nawet jeśli będę musiała zdmuchnąć 100 świeczek, oświadczyła uroczyście. Naprawdę? Ucieszył się Fryderyk Zajączek. Bo my z Amelką, to znaczy z panią Amelką, myślimy podobnie, powiedział rozmarzony. I teraz było już jasne, że ciocia Jadzia, pan Fryderyk i pani Amelka nigdy się nie zestarzeją.